Witajcie widzowie w nowym odcinku w Forsaken. I tak znowu zmieniłem skina i tak mam dwa O B S, nie wiem czemu. I widzicie, ja mam, ja już to dawno grałem. W to jest mój main. No i mam największy level. I pan Sondex jest dalej. Z tylko tańczy gorilli ma man face na całym ciele. No, a ja teraz z niego się pośmieję. To jest toksyczna emotka. A to jest moja ulubiona. To jest moja ulubiona emotka. Się. Dobra, oglądamy. Dwie osoby zostały, jeden został. Bro. No! Wait the, wait the fuck, wait the fuck up. Wait the fuck up, noob. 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 Bye bye. I teraz leci fajna muza. Bro, what, what are you? Good job. No more. Bro! Jaki on ma Wi-Fi? Jaki on ma Wi-Fi? My P C. A lagi dzisiaj będą lagi, nie wiem czemu O B S jest jakiś zepsuty.
Ej, a czemu ty masz lagi na filmach?
Nie wiem. Nie wiem. O B S mi się, nie wiem, coś tam rozwalił.
Weź sobie, weź sobie skonfiguruj go.
No nie wiem. Ja mam takie zawsze. I zaczęły mi się pojawiać lagi, gdy nagrałem szóstą część z Minecrafta na modach. To ja teraz chyba zmienię sobie O B S Studio na coś innego.
No.
Tylko nie pamiętam, jak to się nazywało.
Tylko oglądałem sobie jakiś tam film i widziałem, że to jest niby lepsze od O B S Studio. Albo powrócę do tego. Do mojego starego, czyli Game, Game trzy coś tam.
行くぜ。
Bo mi czasami wyskakuje powiadomienie od tego. I mnie już wkurza. Gdzie jest kill? O kurwa, no.
ほらどうした。来いよ。行くぜ。
No i opisał się.
ほらどうした。
<laughs> Ej, wejdź tutaj. On nie wiem.
ほらどうした。
Ej, to jest noob.
ほらどうした。来いよ。ほらどうした。
To
来いよ。
To nie jest noob.
終わらせてやるよ。
<laughs>
ほらどうした。
Ej, byś mi pomógł.
Daj mi spokój, robię generator.
No to nie widzisz, ile mam H P? dwadzieścia trzy.
Minecraft czy Roblox? Roblox.
Roblox. No tutaj zawsze jest medkit, teraz go nie ma.
Czemu?
行くぜ。
X. Um, fuck. No gdzie jest ten mm, medkit? Masz to?
来いよ。
You here, bro.
悪く思うなよ。
Ej, widzieli? On one shot.
Jesteś.
One hit, one shot. Med, med, med.
Gdzie jesteś?
Fuck. Stamina?
くうわ
O.
Nie wiem, co ja robię, widzowie.
Gdzie ty jesteś?
Zginąłem. Albo jedno.
Ale gdzie? Ale gdzie?
Gdzieś.
No Boże, ja chcę tylko medkita.
Już nie znalazłem żadnego medkita chyba, człowiek.
Ej, a czemu ty jesteś ten taki dla mnie na odcinku?
Um, mam zły dzień. Ja tak w ogóle jestem w Warszawie. Czemu? Bo i tak tam nie mieszkam, bo tutaj mieszka moja siostra. Nie wiem, jakie ja ruchy robię, jestem jakiś dziwny. Ach, szesnaście. Ja jestem jakiś głupi. Mam przecież tutaj w prawym dolnym rogu godzinę, ja biorę telefon, żeby zobaczyć godzinę. No, no świetnie, Michał.
Czemu sobie nie klikniesz F jedenaście?
Nie wiem.
To jest lepiej.
Chciałem wziąć moją ulubioną emotkę, ale nie zdążyłem. Dobra, who is gonna be next? Um, one egg, one egg, egg, one egg, one egg, one egg.
O.
Później będzie John, John Pork!
Wow, e.
I później będzie one egg, one egg, one dark, one dark.
Wow.
Później będzie John Pork!
John?
My compass is in the city. Compass is in the city.
Ej, czemu nie masz do John Porka kupionego skina y, tego, co chciałeś?
No, kupiłem sobie skina, którego chciałem.
Ale nie ten, nie pirata, tylko ten, że ty jesteś jakby.
A, za drogi, nie chcę, nie chce mi się czekać.
A ile on kosztuje?
悪く思うなよ。
Mało. Nie wiem, jak będę jakimś kolosem, to wtedy.
To czemu powiedziałeś, że za drogi, a to powiedziałeś, że mało kosztuje?
Bym po... Um, sorry, bo ci nie zrozumiałem. On kosztuje dwadzieścia tysięcy.
行くぜ。
Ten... Ja obroniłem tego Eliota tylko dlatego, że mi dał pizzę.
まだやれるぜ。来いよ。
Powiedziałem albo pizza.
Ale mam lagi.
Go has black school. A, powracam do generatorka. Pandorka. Boom!
ほら、どうした。
Dobra, dosa. Ławka.
Boże, tu jest.
One,
One, E, one, E, one, E, one.
one A, one A. Tu jest.
Goni mnie.
まだやれるぜ。
Skibidi Toilet goni mnie.
来いよ。
Śpiewając tą piosenkę. Pomaga mi kamienia.
終わらせてやるよ。
Musimy ratować ziemię. Jesteśmy nie.
Boom. Boom.
Gdzie ty? Albo co robisz? Co robisz?
ほら、どうした。
Bawię się killerem.
来いよ。
A gdzie ty?
行くぜ。
Gdzie ty?
Bawię się killerem.
Gdzie jest killer? Wejdź do podziemi. Nie idź do podziemi, bo ja robię generator.
行くぜ。来いよ。
Idę do podziemi.
Ej. Tylko niech to nie będzie te wejście tam, gdzie ja robię generator.
Nie wiem, gdzie ty robisz generator, ale jestem w podziemiach. I musisz mnie
悪く 思うなよ。
Dobra.
uratować.
Gdzie ty? Mam, uderzyłem killera.
Wiem. Widziałem. No nie chodź za mną!
Jestem twoim...
来いよ。
Jestem bohaterem. Ej, czemu ta ziemia jest ten... On, ta ziemia nawet nie jest prawdziwa.
ほら、どうした。
Dobra, T W. Kurczę, ja to mam. Pod plus. Gdzie jestem? Wróciłem.
Nie pytajcie, czemu mam taki dziwny głos. Taki casting. Co nie?
Jesteś dziwny, wiem.
Ale mi chodzi o głos, mam casting.
Wiem, że jesteś dziwny.
Nie jestem dziwny, tylko powiedziałem, że mam...
Jesteś dziwny.
Powiedziałem, że mam głos casting.
No, dlatego jesteś dziwny.
Dobra, o to ci chodziło. Myślałem, że...
A ja znam tutaj dobrą kampę. Ale mówią, że widzisz to...
Robię generator.
Corrupt nature.
O, mam milestone trzy.
Corrupt nature. Co? Okej.
Nie ważne.
Who cares about your entire life? Ej, grałem idealnie trzysta przegranych jako ym, survivalista, ale wygrałem sto, sto czterdzieści.
trzysta przegranych jako survivalist. Ale ty masz hidden. Wszystko.
No wiem.
Ja też mam hidden. A gdzie ty to możesz sprawdzić, jak, jak ja mam hidden?
Ym, pod spectate. Guys, it's Sondex turn.
No,
Dobra. No i na koniec. Ja chcę chronić Eliota. Nie atakuj Eliota.
wiem. Eliot. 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 Gdzie jest Eliot? Eliot. Eliot. El, no Boże, oni mnie atakują.
ほら、どうした。来いよ。
Eliot, uwaga! Gibufon, megafon, doner kebab, na A. Typ, co myśli, że ja go nie widzę?
Bo go nie widzi.
Ja go widziałem, on był przezroczysty.
悪く思うなよ。
Dobra, leży jeden.
Wiesz? Zabiję ci go.
ほら、どうした。
Ha, ha, ha.
終わ らせてやるよ。
O, tu jest Zobacz, chicken.
Nie ma żadnych minionów. Idź do mnie. Do mnie. No co wolne.
悪く思うなよ。
Don't worry. I'm your bodyguard. Oh shit.
ほら、どうした。
To żeński.
Wilka
A, ja go widzę, on chce tu nie chce wyjść. Biedny chicken.
You can, don't.
Chyba będzie strefa.
来いよ。
Chicken!
悪く思うなよ。
How did you don't hit me? Chicken! Tu! Nie. Nie ma.
終わらせてやるよ。
Ready? Go. Side.
Dobra, one v one. Daj.
Side.
来いよ。
No co jest?
どうし
Get
Ale
た？
out!
どうした？
Get out!
終わらせてやるよ。
Don't you even dare kill him.
Jezu Eliota.
Elio! Run! Run! Biorę go na siebie! Nie.
Ale ty z większy dałeś. Please don't check down.
Elliot N W L. Przez dwa L się pisze. You stupid N. Ghostik. Hipokryzja. O, nie chcę się czekać. To ten już, już gra jest.
See,
Runda!
lava chicken spell. Oh, mamacita,
終わらせてやるよ。
Kim jesteś?
lava, see,
Możesz przestać śpiewać?
la lava chicken. Dobra.
Albo um, jak, jak nie przestaniesz śpiewać, to um, widzowie zadecydują, czy więcej z tobą grać, czy nie.
行くぜ。
To ty. No.
来いよ。
Boże. Why?
O.
No, Elliot. A który to jest...
Miał cooldown.
A który to był ten dobry Elliot?
To właśnie jest killer.
終わらせてやるよ。
Ja, ja dodaję friends.
Ahmed. Tak.
行くぜ。
Nie będę sobie zbierał na skina do...
来いよ。
Na skina do Siedlec. Będę, będę sobie zbierał na skina do Siedleckiego Guardian Angel, który kosztuje tysiąc dwieście pięćdziesiąt. I jak sobie, i jak sobie go uzbieram, to
Okej, okay. Okej, okay. Dobra widzowie, myślę, że na dzisiaj już koniec, bo mi się nie chce jeszcze nagrywać. Nara.